Pora na bardzo ciekawy efekt, jakim jest Spidfire Fuzz. Łączy on w sobie w zasadzie dwa efekty. Posiada brzmienie kaczki i przesteru. Z czymś takim jeszcze się nie spotkałem. E, myślę, że może, mm, może to być gratką dla osób poszukujących nietypowych brzmień. E, no tak, w nazwie jest fuzz, a ja bym powiedział, że to jest distortion z, z jakąś tam domieszką fuzza. Także to nie jest jakiś tam mega groźny, przerywający, przebijający uszy dźwięk, ale za to całkiem przyjemny. E, zaraz pokażę, o co chodzi z tą kaczką. Przekręcę volume w gitarze i podczas gdy będę kręcił e, gałką gain, będzie można wysłyszeć takie charakterystyczne kwakanie. Kiedy gałkę e, mam e, na maksa w gitarze, ta kaczka działa bardziej w tle, także ona zupełnie nie przeszkadza, ale dodaje e, czegoś ciekawego do soundu. No i mamy jeszcze taki przełącznik, przełącznik gain, dodatkowego boosta. Ok, przypatrzmy się, jaki jest zakres tonów. Dosyć gładko i przyjemnie.